Techniczne. Miejscem akcji Ukraina, około 80 km od Kijowa leży miasto Czarnobyl. Czarnobyl jest otoczony strefą o promieniu około 30 km, która jest wyłączona z użytkowania. Na północ od Czarnobyla leży elektrownia atomowa, a obok niej leży miasto Prypeć, które kiedyś liczyło 50 tysięcy mieszkańców. Kiedyś, dlatego że w tej chwili nie mieszka tam nikt. To jest rejon elektrowni. Obszar elektrowni zajmuje około 20 km². Na terenie elektrowni były czynne 4 bloki reaktora, pozostałe 2 bloki są w budowie. Czy były w budowie, w zasadzie są do tej pory, bo budowy nigdy nie uprzątnięto. Na północny zachód od elektrowni leży miasto Prypeć, z którego zdjęcia chciałbym Wam dzisiaj pokazać. Droga do elektrowni to droga przez teren, który jest zupełnie opustoszały. Nie mieszka tam nikt. Natomiast można obejrzeć takie widoki jak tutaj. Opuszczone domy, farmy czy kołchozy. Tego jest cała masa. Jedziemy dalej. To jest pozostałość po Czerwonym Lesie. Nie wiem, czy osobom, które z Was grały w Stalkera, pewnie się kojarzy nazwa. Jest to las, który zrobił się czerwony w ciągu paru godzin po wybuchu elektrowni. Ten las został wycięty, natomiast pozostałości można jeszcze zobaczyć gdzieniegdzie. Zaczynamy pomiary, ponieważ byliśmy tam oficjalnie delegacją naukową, ponieważ do zony nie można wjeżdżać turystycznie. 91 mikrosielwertów to bardzo mała dawka. Jest to w stosunku do promieniowania tła, czyli około 15 mikrosielwertów, jest to bardzo niedużo. Wjeżdżamy do Prypeci. To jest jeden z bardziej charakterystycznych budynków w mieście, hotel Policja. W hotelu jest wszystko, tak jak było w 1986 roku. Mamy meble, mamy wyposażenie pokojów, mamy windy. Mamy nawet gazetę z 26 kwietnia 1986. Tej nocy była katastrofa w elektrowni, no i następnej gazety nie było.
Na dachu hotelu jest taras widokowy, z którego bardzo ładnie widać centrum miasta. Bardzo ładnie zarasta zielenią. Widać stąd też elektrownię i czwarty reaktor, który jest obudowany sarkofagiem. To jest dowód, że tam byłem przed szkołą muzyczną. Oczywiście szkoła muzyczna też jest pusta, tak jak całe miasto. Dom Kultury. Typowy projekt. Dosyć potężny budynek z salą teatralną, z wszelkiego rodzaju udogodnieniami. To było na lata 80. fenomenalne miasto. Tam było wszystko. 21 szkół, hoteli, przedszkola, restauracje, supermarket, wszystko. Mieli wszystko. Jak widać, dosyć dużo przedmiotów codziennego użytku. Mieszkańcy mieli 3 godziny, żeby się spakować i ewakuować. W środku miasta przygotowywano na 1 maja Wesołe Miasteczko. To Wesołe Miasteczko nigdy nie ruszyło, bo do 1 maja miasto było puste. Następny odczyt z innego dozymetru. Tutaj mamy już trochę więcej. To jest jedna z najwyższych wskazań, to jest jedno z najwyższych wskazań, które odczytaliśmy w Prypeci. Właśnie w Wesołym Miasteczku na mchu jest 9,28 milisielwerta. Jest to dawka, która nie zagraża życiu, natomiast gdybyśmy ten mech zjedli, to mamy dosyć mocno gwarantowaną chorobę popromienną. To jest Dom Kultury od strony teatru. To, co widzicie przez te otwarte drzwi, nie widać, to są dekoracje, które były przygotowywane na 1 maja. Też oczywiście tych dekoracji nikt nigdy do niczego nie użył. Miasto jest praktycznie rzecz biorąc kompletne, lekko rozszabrowane, ale większość wyposażenia, mebli, przedmiotów codziennego użytku tam dalej jest i spokojnie sobie gnije. Basen. Też dosyć charakterystyczny budynek. Tutaj wskazanie jest dużo niższe. Ono się waha bardzo różnie w różnych punktach miasta. Generalnie najwyższe wskazania są w okolicach konstrukcji metalowych, która dosyć dobrze to promieniowanie pochłania, i obszarów zielonych. Im więcej krzaków, tym większe promieniowanie. Sala gimnastyczna przy basenie.
I sam basen. Jak widać, na lata 80. to był, tak powiem, ostatni krzyk i mody, i technologii basenowej. Miasto nie jest specjalnie zdewastowane, chociaż gdzieniegdzie są całkiem ciekawe graffiti. To też basen z drugiej strony. Idziemy dalej do szkoły, jednej z tych 21 szkół. Wewnątrz jest wszystko tak jak było, czy prawie tak jak było. Sale lekcyjne z podręcznikami, z kompletnym wyposażeniem, książka do biologii, bardzo proszę. W tej szkole był też jeden z większych magazynów masek przeciwgazowych, no i te maski się wszędzie poniewierają. Oczywiście większość ludzi się opiera pokusie, żeby sobie zabrać stamtąd pamiątkę, ponieważ wszystko jest napromieniowane, zresztą przy wejściu czy wjeździe z zony jest bardzo ścisła kontrola radiologiczna, także byłoby trudno wynieść cokolwiek, nawet gdybyśmy bardzo chcieli. Dużo dekoracji, wyposażenia, praktycznie wszystkiego. Włodzimierz Ilicz się dobrotliwie uśmiecha z niektórych podręczników. Nie wiem, czy może starsi Państwo z Was kojarzą misia Miszę, symbol olimpiady w Moskwie w 80 roku. Natomiast, co ciekawe, baterię umywalkową ktoś sobie zabrał. Korytarz w szkole. Jak widać, większość sprzętu jest na miejscu. Toaleta, kuchnia. To są właśnie te maski. Nie wiem, czy na tym zdjęciu dobrze widać, pewnie nie, ale one są tutaj rozwłóczone po podłodze. Kuchnia szkolna. Jeszcze raz korytarz. Jak widać, całe wyposażenie, wszystko jest. Łącznie z plakatami, które dzieci robiły na gazetki szkolne. Jeszcze sala gimnastyczna i będziemy powoli wyjeżdżać z Prypeci. Pojedziemy w stronę elektrowni. To jest tak zwany most śmierci. Nazywa się tak dlatego, ponieważ po tej miejskiej stronie mostu, czyli tej, promieniowanie było bardzo, bardzo wysokie. Dużo ludzi, którzy nie zdążyli się ewakuować, zostało napromieniowanych z dosyć poważnymi konsekwencjami dla zdrowia. Jedziemy w stronę elektrowni. To, co widzicie tutaj, to jest chłodnia kominowa przy piątym bloku reaktora, tym, który nigdy nie został ukończony, tak samo jak i chłodnia.
To jest natomiast reaktor czwarty, ten, w którym doszło do eksplozji. Czwarty reaktor jest obudowany, zresztą będzie to potem widać, żelbetowym sarkofagiem, ponieważ ten sarkofag dożywa swoich dni, jeżeli chodzi o jego wytrzymałość techniczną, jest w tym momencie w trakcie budowa nowego sarkofagu koło niego. Elektrownia to jest potężny obszar, to 4 bloki reaktora, to jest jeden z większych budynków, jakie w życiu widziałem, a widziałem tego sporo. Do elektrowni oczywiście prowadzą tory kolejowe, od elektrowni prowadzi cały zestaw kabli wysokiego napięcia. Samej elektrowni oczywiście nie wolno fotografować, dlatego te zdjęcia są robione spod łokcia. I to jest jedyne miejsce, gdzie oficjalnie wolno fotografować. Jest to czwarty reaktor i jego sarkofag. Sarkofag to jest ta obudowa, natomiast to stalowe jest to konstrukcja tego nowego sarkofagu. W drodze powrotnej jeszcze mała przerwa nad sadzawką, która doprowadza wodę chłodniczą do elektrowni. To jest dosyć ciekawa historia, ponieważ w niej, w tej sadzawce, żyją sobie ryby. Te ryby mają w okolicach 30 paru centymetrów długości, ale są między nimi bardzo ładne sumy, które mają w okolicach 3 metrów. Prawdopodobnie dlatego, że nikt ich od 25 lat nie łowił. Piąty reaktor, tak jak mówiłem, budowa w trakcie, zostawiona tak jak była. Dosyć niesamowite wrażenie, bo jest to gigantyczne. Jest to naprawdę olbrzymie, widać po żurawiach. Na pierwszym planie sadzawka. Rzecz, która też może niektórym z Państwa jest znana, mianowicie konstrukcja, która nazywa się Oko Moskwy. Jest to radar pozahoryzontalny, który służył, czy służyć miał do wykrywania rakiet, które kierowałyby się w stronę Moskwy. Jest to konstrukcja, która ma w okolicach 800 metrów długości i jakieś 150 metrów wysokości. Podjechać do bliżej oczywiście nie wolno, wszystko jest tajne, łamane przez poufne, chociaż konstrukcja podobno nie działa. Na zakończenie jeszcze rzeczny port w okolicach Prypeci.
Tutaj mieliśmy jedno z wyższych wskazań, nie najwyższe, ale jedno z wyższych. Chociaż są to wszystko wskazania, które teoretycznie nie powinny być szkodliwe dla zdrowia, nawet gdybyśmy tam zamieszkali. Natomiast inna sprawa to jest wdychanie, spożywanie i przyjmowanie wszelkiego rodzaju produktów, które się w zonie znajdują, bo te z pewnością mogłyby zaszkodzić. Ale przy stosowaniu reżimu, który polegał na tym, że jedzenie trzymamy zamknięte i nie robimy głupot typu zbieranie grzybów albo łowienie ryb, można by tam było w zasadzie mieszkać. Dlatego krytykuje się decyzję o ewakuacji na stałe całego miasta, bo tak naprawdę szkodliwa dawka była tylko w okresie około 2 tygodni natychmiast po katastrofie. Gdyby po tych 2 tygodniach pozwolono ludziom wrócić do swoich mieszkań, to jeżeli stosowaliby oni sensowny reżim, to w większości prawdopodobnie nic by się nigdy nie stało. To jest śluza, która zamyka ten port rzeczny. Wszystko jest oczywiście puste. Tam nie ma jednego człowieka. Jeden z opuszczonych domów w samym Czarnobylu. Czarnobyl to było miasto o wielkości około 3000 ludzi. W tej chwili mieszka tam w okolicach 100 osób, którzy się zajmują głównie obsługą elektrowni. Oni tam mieszkają cyklicznie i są co jakiś czas po przekroczeniu dawki promieniowania są wywożeni na zewnątrz, muszą spędzić odpowiednią ilość czasu, dopiero wtedy wolno im wrócić. Natomiast większość domów w samym Czarnobylu stoi opuszczona, ten akurat jest przy ulicy Lenina. Wyjeżdżamy z miasta. Jak widać, napis jest przerobiony z rosyjskiego na ukraiński. I jeszcze kontrola dozymetryczna na do widzenia, żeby sprawdzić, czy nie za barzośmy się napromieniowali. Okazało się, że nie. Więc na tym kończę prezentację. Chciałbym Państwu jeszcze opowiedzieć o przyczynach samej katastrofy. Jest to dosyć ciekawy temat, który tak naprawdę zacząłem drążyć po tej wycieczce. Otóż przyczyną katastrofy w Czarnobylu był splot okoliczności, które po pierwsze była to sama konstrukcja reaktora. Pokażę Państwu, na czym ona polegała.